No, siemka, z tej strony Jakub, a tutaj dla was piątkowy odcineczek Watanagashi, oczywiście na moim kanale, gdzie ta seryjka jest już od dłuższego czasu prowadzona, bo do trzydziestego odcinka się zbliżamy. No nie spodziewałem się, że ta gra będzie aż taka długa w porównaniu do pierwszej osłony. No cóż, jestem ciekaw, czy do czterdzieści dojedziemy. Na razie jest dwudziesty ósmy, czyli tak, w przyszłym tygodniu będzie trzydziecha, czyli, czyli w teorii jeszcze pięć tygodni ta seria może być prowadzona. Hmm. Czy do maja? No kto, był, kto, kto by się spodziewał takiego rozwoju wypadków? Trochę długo, nie? Ale dobra, przechodząc trochę do mięska, to ostatnim razem wydarzyło się naprawdę kilka ciekawych rzeczy. No bo po pierwsze, odbyła się rozmowa yy, Keiichiego, Maebary z detektywem, który wypytywał go o te same rzeczy, jakie robiła to Mio, ale wyszło na jaw, bo detektyw się przyznał, że on wie, że jest okłamywany przez Maebarę, ponieważ on go widział z Shion, z tymi dwoma podejrzanymi, który, którzy obydwoje umarli, czyli pielęgniarka i fotograf. No i zdenerwowany tym faktem i zapowiedzią przyszłego, przyszłej rozmowy, kolejnej z Oyoshi Samem, powrócił nas Maebara do domu i potem dostał telefon od Shio, która zdenerwowana poinformowała go o fakcie, w którym jeżeli w tym roku w czasie nocy Watanagashi umarło, zginęło, straciło życie, no wiecie o co chodzi, dwie osoby, to prawdopodobnie, żeby klątwa prawidłowo zadziałała, to dwie osoby muszą teraz zaginąć, muszą przepaść, rozpłynąć się w powietrzu i tak dalej, i tak dalej. A dwoma najbliższymi, najbardziej pasującymi tymi ostatnimi elementami do tego domina, tych puzli jest dwójka pewnych ludzi, o których już pewnie wiadomo, yy, o kogo chodzi, pewnie się domyślacie. Tak, mówimy o Shion i Maebarze, bo jeżeli tamci dwóch yy, umarli, tamta para umarła, to ta para, czyli Shion i Maebara, muszą zaginąć, rozpłynąć się w powietrzu. No i nasz główny protagonista, delikatnie rzecz ujmując, nie przyjął tej wiadomości zbyt spokojnie i nakrzyczał na Shion, która się rozłączyła w wyniku tych mm, Nie obelg, bo Maebara ją nie wyzywał, ale tych wrzutów, tych wyżygów yy, Keiichiego skierowanego w, w jej stronę. No i teraz zażenowany, zbulwersowany, zawstydzony, z poczuciem winy Keiichi znajduje się we własnym pokoju i nie wie, co ma z tym faktem zrobić. Ale jak sprawa się potoczy, czy już ta pętla wokół szyi Maebary się tak mocno zacisnęła, że już nie ma ucieczki? Przekonamy się teraz w tym oraz w najbliższych odcinkach z mojej seryjki Gdy zapłacą cykady dwa, czyli Watanagashi. No dobra, cztery minuty wstępu idealne, więc pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dzwonek telefonu.
も、もしもし、前原です。
Halo, tu Maebara. Podniosłem słuchawkę, jakbym nie chciał przegapić właściwego momentu.
あの、前原さんのお 宅 でしょうか。
Czy to jest rezydencja Maebara?
夜分遅くに失 礼いた君吉と申します。
Przepraszam za późny telefon. Nazywam się Kimiyoshi.
ご主人 様でい らっしゃい ますか。
Czy rozmawiam z głową domu? Był to głos dziewczyny, którą z pewnością nie była Shion. Wszystkie moje nadzieje opuściły mnie.
いえ、ち、親父に用なら呼んできます。
Nie, nie jest. Jeśli potrzebuję taty, za chwilę go zawołam. Chciałem odłożyć słuchawkę, ale głos po drugiej stronie zatrzymał mnie.
あ、いえいえ、お忙しけ れば結構なんです。
Nie, nie! Jeśli jest zajęty, to w porządku.
実は 恐縮なんですが。
To może być dziwne pytanie, ale czy mój dziadek jest może u was?
いえ、誰も来てませんけども。
Nie, w tej chwili nikt nas nie odwiedza.
そうですか。夜分遅く に申し訳 ありませんでした。
Rozumiem. Jeszcze raz przepraszam za telefonowanie o tak późnej porze.
失礼いたします。
Do widzenia. Klekot. Nie wiem, kto to był. To ta nowa osoba z tego openingu? Nareszcie, nareszcie, nareszcie! Dowiem się, kto to jest. Jak ona miała? Kimiyoshi. Kimiyoshi. Z tego, co się orientuję, to w mandze jej nie ma. W mandze tej, co jest poświęcona paczce Maebary. Ale jeszcze jest to druga wersja, ta, ta, te dalsze e, tomy mangi, które opowiadają o innych bohaterach. I właśnie może to jest Kimiyoshi i jej spółka. Uuu, no nareszcie. Nareszcie będę wkraczał na tereny, których nie wiem. Ni-, będę niczym dziecko w mgle, niczym y, człowiek z, z, z małą pochodnią, a z dużymi obszarami do, ciemnymi do eksploracji. No dobra, no dobra. Nie wiem, kto to był. Ale co by, by było, gdyby Shion próbowała zadzwonić, kiedy rozmawiałem? Pomyślałem, kipiąc egoistycznym gniewem. Hej, czekaj! Daj spokój, Maebara Keiichi. To są egoistyczne emocje, które sprawiły, że Shion się na mnie teraz złości. Ale im więcej o tym myślałem, tym bardziej myślałem, że Shion straciła nadzieję w krótkim czasie od naszej rozmowy i nie chciała już rozmawiać. Uspokój się, Maebara Keiichi. Jeśli Shion zadzwoni ponownie, to najpierw przeproś spokojnym głosem. Jeśli to zrobisz, Shion powinna zrozumieć.
Jednak bez względu na to, jak długo czekałem, telefon nie zadzwonił ponownie tej nocy. Wyszedł na dwór? Nie, koniec rozdziału. No dobra, czyli byłem tak blisko, żeby zakończyć rozdział i odcinek, ale dobra, zwalić to. Gdy zapłacą cykady. O, o, nowe wskazówki. Hmm. No dobra. Zakręcimy wąsem i jedziemy z koksem. Nowe wskazówki. Wskazówka z notatnika. Sześć. Z- znaczenie Watanagashi. Watanagashi. Święto polowania na ofiary i biesiadowanie. Chociaż sam festiwal jest niezwykły, został uznany za formę rozrywki. Być może z powodu rozbieżności między byciem zarówno skandalicznym aktem, jak i formą rozrywki, sprawcy zaczęli wierzyć, że są transcendentni. Jednak znalazłem bardzo interesującą literaturę, która wydaje się rodzić pytania dotyczące tego wyjaśnienia. Jak w przypadku większości ustnych tradycji nie są łatwe do zrozumienia, ale wspomnie, wspominają o kilku rzeczach, które wzbudzają moje zainteresowanie. Według tej literatury nawet mieszkańcy wioski Onigafuchi odczuwali strach przed tym rytuałem. Kobiety i dzieci bladły i drżały, a osoby o słabej kondycji wymiotowały. Napisane również było, że uczta, sekcja jest obowiązkowa. To niezwykle ciekawa opowieść. Do tej pory myślałem, że mieszkańcy wioski Onigafuchi są zafascynowani rytuałem Watanagashi. Patrzyli z góry na tych wulgarnych, barbarzyńskich ludzi, rozcinali ich jak ryby, a jedząc potwierdzali swoją świętość. Tak myślałem. Jeśli jednak mieszkańcy wioski nie czuli fascynacji z tego powodu, ale strach, to sugerowałoby to, że rytuał oznaczał zupełnie coś zupełnie innego. Istnieje możliwość, że egzekucję miało na celu ostrzeżenie, zachęcając mieszkańców wioski do ścisłego przestrzegania religijnych nakazów stworzonych przez osoby posiadających władzę dla ich własnej wygody. Wioską Onigafuchi faktycznie rządziły trzy st- stare rodziny, zwane trzema rodami. Bez zbadania tych rodzin prawdopodobnie nie zbliżę się do prawdy o wiosce. No dobra, pierwsza notatka, którą dzisiaj zapoznaliśmy, była o O znaczeniu, o kolejny raz było poruszone znaczenie rytuału Watanagashi w wiosce Onigakushi, czyli w obecnej Hinamizawie. Notatnik siedem. Trzy rody. Trzy rody. Nazwa odnosi się do trzech starych rodzin, które skutecznie rządziły wioską Onigafuchi. Były to rodziny Kimiyoshi, Furude i Sonozaki, a każde z nich istnieje do dziś. Chociaż nie mają tak dużej kontroli jak kiedyś, nadal mają znaczne wpływy. Według legendy trzy rody to te, w których krew demonów bagiennych jest najgłę-, najgęstsza. Rodzina Kimiyoshi. Wydaje się, że była uważana za głowę trzech rodów, ale dziś już nią nie jest. Obecny burmistrz wioski Kimiyoshi Yoshihiro pochodzi właśnie z niej. Fakt, że członkowie rodziny Kimiyoshi są wybierani na burmistrza co pokolenie, jest uważane za pozostałość po starym systemie. Oczywiście, ponieważ nie pojawiają się żadne konkurencyjne kandydatury, nie zmienia to faktu, że rodzina Kimiyoshi sprawowała urząd burmistrza nawet w powojennych wyborach powszechnych. Rodzina Furude, centrum wiary wioski od czasów starożytnych. Klan Furude strzegł jedynie świątyni poświęconej Oyashiro-samie. Byli czczeni jako jedyni ludzie, którzy reprezentowali głos Oyashiro-samy przez długi czas. Ale rodzina odłączyła się po wojnie i straciła większość swojej władzy. Obecnie składa się tylko z głównego domu. Główny ród to obecnie tylko jedna córka, Rika Furude. To może oznaczać, że będzie to ostatnie pokolenie. Najwyraźniej istnieje stara tradycja gloryfikowania kobiet z rodziny Furude, więc jedyna córka Rika jest przedmiotem wielkiego szacunku wśród starszych mieszkańców wioski. Rodzina Sonozaki. Mówi się, że ta rodzina pełni podobną do policji rolę ochrony religijnych, nazw-, nakaz-, na-, religijnych nakazów wioski Onigafuchi. Z tych trzech rodzin ich stosunkowo słaba pozycja jest widoczna. Umieszczę ją tutaj jako ostatnią. Oczywiście, dzisiaj rodzina Sonozaki kwitnie, a stan rzeczy wśród trzech rodów całkowicie się odwrócił. Nawet teraz można powiedzieć, że kontrolują Hinamizawę. Trzy rodziny nara-, naradzające się ze sobą są podobne do dawnych czasów. Obecnie głowa rodziny Sonozaki, Oryu, zasadniczo sama decyduje o wszystkich wydarzeniach w wiosce. No dobra, czyli sytuacja się odwróciła, najsłabsza, najmniej znacząca z trzech rodzin obecnie przeżywa rozkwit, jest najliczniejsza, najbardziej wpływowa i ma najwięcej do powiedzenia.
Uuu, a teraz może będzie co? Perspe-, perspektywa, perspeks, perpes, perspektywa Shion?
夜分遅くに失礼いたします。君吉と申しますが、ご主人でいらっしゃいますか。
Przepraszam, że tak późno dzwonię. Jestem Kimiyoshi. Czy to głowa rodziny?
はい。
Tak.
いえいえ、その節は。
Nie szkodzi.
ええ。
Dziękuję za telefon. Tak. Cóż, widzisz?
こんな時間に大 変恐縮。
Przepraszam za telefon o tej godzinie.
うちのおじいちゃ んがお邪 魔してないかと思いま して。
Zastanawiam się, czy nasz dziadek odwiedza was w tej chwili. A to nie był głos dziewczynki wtedy?
です。
Tak, masz rację, tak.
こんな時間に 申し訳あ、そ れでは失礼 いたします。
Jeszcze raz. Bardzo mi przykro, że dzwonię tak późno.
ごめ んください。
Do widzenia.
どうだい？
Kliknięcie.
ダメ。
Jak?
参ったなあ。
Niedobrze? Nie wiem, co robić. Może się tym pasjonuje, ale przynajmniej zawsze do nas
ど んなに熱中しても電話くらい はしてくれ る。
囲碁の人の家は全 部電話したん でしょ？
dzwoni. Zadzwoniłeś do wszystkich, z którymi gra, prawda? Dzwonek do te- dzwonek telefonu.
はい、君吉です。
Halo? Tu Kimiyoshi.
園崎です。
Tu Sonozaki.
どうです？
Jak poszło?
村長さんは見つかりましたか？
Znalazłeś burmistrza?
ああ、ミオンちゃんか。
Och, Mion-chan. Dzwoniłem do wszystkich, którzy przyszli mi do głowy, ale nie udało mi się.
片っ 端から電話 をかけてみたけど、見つからないんだ。
Nie możemy go znaleźć.
参ったな。
Co robić?
どこで油を売ってる のかな。
Gdzie mógłby te, teraz leniuchować?
こっちでも心当たりにいろいろと問い 合わせましたけど。
Rozmawiałam z grupą ludzi, którzy mogli coś wiedzieć, ale niestety tak nie było.
バッチャにも相談したんで すが、青年団を招 集して探し 回った方が いいだろうということです。
Zapytałam o to Nanę, a ona powiedziała, że powinniśmy zebrać ludzi z wioski, żeby go poszukali.
こ んな時間に。
O tej godzinie? To znaczy, że nie, to nie tak, że na pewno
そ れに別に行 方 不明。
綿流しの直後ですから、少し慎重 に扱った方が い いと思います。
zaginął. Watanagashi właśnie się skończyło. Uważa się, że powinniśmy być trochę bardziej ostrożni.
それでも見つからないなら、明朝警察に通報しましょう。
Jeśli nadal nie możemy go znaleźć, powiadomimy policję jutro rano.
見つかる見つからないは別にして、痛くない 腹 を探られない方がいいでしょうから。
Niezależnie od tego, czy go znajdziemy, czy nie, powinniśmy powstrzymać się od fałszywych oskarżeń.
おりょうさんがそう言ったのかい。
Oryo-san tak powiedziała? Tak. Jeśli nie możesz mi zaufać, nie słysząc jej głosu, mogę ją dla ciebie
直 接声を 聞かないと信用できないなら、電 話 先に。
いえいえ、あの青年団を集めて探しましょう。
zawołać. Nie, w porządku, rozumiem. Zbierzemy mężczyzn i przeszukamy okolice.
それで見 つか らなければ翌朝に警察に通。
Jeśli go nie znajdziemy, rano powiadomimy policję.
青年団の連絡も よろしくお願いします。
Zostawię, zostawię ci zorganizowanie mężczyzn.
私もバッチャ の 代 行ということで、そちらへ参ります。
Ja też tam i będę, jako przedstawicielka Nany.
ああ、ありがとう。
Dziękuję!
すぐに みんなを。
Natychmiast zgromadzę wszystkich razem.
では。
Dzięku, dzięki. Porozmawiamy później. Czyli burmistrz zaginął. Ten z, z trzech rodów. Mm. A ja byłem przekonany, że to mała dziewczynka dzwoniła. Taka, a nie z... Co? Jebać to. Jebać to. piętnaście minut minęło. Dobra. Kontynuuj. Nie było szans na to, żebym mógł zasnąć. Kiedy odłożyła słuchawkę, po raz pierwszy zdałem sobie sprawę, w jakiej sytuacji się znalazłem i kto był moim jedynym sprzymierzeńcem. Zapartym tchem czekałem, aż Shion się uspokoi i oddzwoni. Co bym zrobił, gdyby telefon zadzwonił w momencie, kiedy spałem? Jednak bez względu na to, jak długo czekałem, to się nie wydarzyło. Wyczerpany, ilekroć mój umysł zaczynał błądzić, budziłem się gwałtownie, jakbym słyszał dzwonek telefonu. W końcu przyniosłem telefon bezprzewodowy do pokoju i położyłem się w nim, z nim w ramionach.
Choć to nadal nic nie znaczyło. Nadszedł poranek i już byłem prawie pewien, że nie oddzwoni. Wtedy ogarnęła mnie silna senność.
くそ、寝ぼけてる場合じ ゃ ないぞ、前原圭一。
Cholera! To nie czas na sen, maebara keiichi! Kilka razy spoliczkowałem sam siebie. Następnie poszedłem do toalety i umyłem twarz, czego zwykle nie robiłem. To też nie wystarczyło, więc nawet umyłem zęby. Po tym wreszcie się obudziłem. Kiedy mama zobaczyła, jak dziwnie się zachowuje, jej oczy rozszerzyły się.
どうしたの、ケイイチ。
Co się stało, Keiichi?
今日はどこかにお 出 かけでも。
Wybierasz się gdzieś dzisiaj?
うん、学校に。
Tak, do szkoły. Okej, okej. O, zmartwiona Rena.
ケイイチくん、なんだか今日も調子 悪い。
Keiichi, nie wyglądasz dziś dobrze.
や っぱり風邪かな。
Jesteś przeziębiony?
風邪じゃなく て寝不 足なんだ。
Nie jestem chory, po prostu źle spałem.
寝ぼけてわけのわかんないことを言い出した らフォ ローよろしくな。
Jeśli odlecę i zacznę mówić bzdury, po prostu mnie pociesz.
ケイイチくん、寝 ぼけ たらどんなこと喋り出すのか、ちょっと楽しみ かも。
Hahaha. Zastanawiam się, jakie bzdury powiesz. Zastanawiam się. Teraz nie mogę się doczekać, hau. Czułem się całkowicie rozbity, a dziś rano nadal się nie ogarnąłem. To dlatego szczery uśmiech Reny był taki kojący.
よ、ケイちゃんにレナ。
Siema. Co słychać, Kejcian, Rena?
おはよ
Dzień dobry. Ona też wygląda nie za wesoło.
あれれ？
Co?
みーちゃんもなんだか寝不足 な感じ だよ。
Mician, wyglądasz, jakbyś też nie mogła spać.
およ？
Mion wróciła wczoraj z domu z kacem, ale dziś rano nie wygląda zbyt dobrze. Jak zwykła radość została całkowicie ukryta w cieniu.
う。うん、寝たのさんじぐ らい。
Tak, położyłam się o trzeciej.
眠い。
Jestem trochę zmęczona.
さ、さんじ？
Trzeciej?
昨日に。
Tak jak wczoraj?
おいおい、夜更かしに も限度ってもんが。
Hej, nie możesz ciągle siedzieć do późna.
大方漫画の単行本が面白くなっちゃって、一巻から読破してしまっ た ん だろう。
Prawdopodobnie przeczytałaś pierwszy tom mangi, pomyślałaś, że jest interesująca, więc skończyłaś całą serię, prawda?
ううん、俺にも経験があるぞ。
Rozumiem cię. Robiłem tak już wcześniej. Zażartowałem, próbując otrząsnąć się z senności. Starałem się być taktowny. Jednak ani Mion, ani Rena nie uśmiechały się. W rzeczywistości nawet nie zwracały uwagi. Twarz Reny natychmiast pociemniała.
あれ？
Co? Zaraz, czy chodzi o burmistrza?
ひょっと してまだ見つかってな いの？
Nadal go nie znaleziono?
うん。
おい、ちょ、村長さんが見 つかってないって何の話だ。
Nie. Hej, chwileczkę. O czym mówicie? Nie możecie znaleźć burmistrza? Nawet klasa, która normalnie pękała od jasnych, żartobliwych głosów, wydawała się dziś wypełniona innym rodzajem szeptów.
おはようござい ます、ケイイチさん。
Dzień dobry, Kate-chan.
聞きました？
Kate-san. Słyszałeś?
なんだか大変なこ と に なりました。
Wygląda na to, że stało się coś strasznego.
俺はその村長さんって人を よく 知らないんだが、じ じいなんだ。
Tak, naprawdę nie znam burmistrza, ale to starszy facet, mam rację?
ボケて徘徊してる だけじゃ ない のか。
Czy nie mógł się po prostu błąkać gdzieś po okolicy?
村長さんはボケ て なん かいませんでしょ？
Burmistrz nie jest tak stary, by, by, by się błąkać.
お習字も教えるし、剣道も教 えるはつ らつな方でございますよ。
To żywiołowy człowiek, który może uczyć zarówno kaligrafii, jak i szermie, szermierki.
僕と同じで、き っとどこ か で迷子なのですよ。
Prawdopodobnie gdzieś się zgubił, tak jak ja.
Zgubiona Rika! A, chcę cię zabrać do domu!
お持ち帰り。
Zgubienie się jest słodkie, ponieważ robią to dzieci takie jak Rika-chan. Staruszek, który się zgubił, wcale nie jest moe. Podczas gdy mój umysł zajmował się takimi głupimi myślami, nauczycielka weszła do klasy. Wszyscy usiedli na swoich miejscach. Hmm.
皆さん、
Dzień dobry wszystkim.
おはようございます。
Dzień dobry. Powitanie klasowe było normalne, ale atmosfera w sali była ciężka.
すでに聞い て いる方も い る かもし、昨日の夜、村長さんが 夜遅くになってもお家に 帰ってこない。
Niektórzy z was mogli już o tym słyszeć. Wczoraj wieczorem, mimo późnej pory, burmistrz nie wrócił do domu.
皆さんの 中 で昨 日村 長さんを見た人はいます。
Czy jest tu ktoś, kto wczoraj go widział? Jedna lub dwie ręce podniosły się w ciszy i powiedziały, że go widziały. Jednak żadna z tych informacji nie wydawała się istotna i wszyscy zaczęli szeptać między sobą.
もしも村 長さんを見かけた人は 大人の人に教えてあげてくだ。
Jeśli ktoś widział burmistrza, niech powie o tym dorosłej osobie, dobrze?
それでは 授業を始めます。
A teraz zacznijmy zajęcia. Później zaczęły się te same nudne zajęcia. Plotki, które wcześniej ucichły, ponownie rozbrzmiały w porze lunchu. Słyszałem kilka różnych rozmów. Były one głównie związane ze zniknięciem burmistrza. Podsumowując te wszystkie historie, wychodzi na to, że wieczorem burmistrz udał się na spotkanie do auli w, w sanktuarium. Wiecie co? Bo nie wiem, czy będę miał dobry kadr, więc zrobimy sobie już screena tego tutaj. To chyba, że będzie potem burmistrz pokazany. Spotkanie zakończyło się po zachodzie słońca i wszyscy wyszli. Burmistrz też. Jego dom znajdował się trochę daleko od centrum Hinamizawy. Było już późno, a Hinamizawa nie jest zbyt dobrze oświetlona. Po spotkaniu nikt, nikt nie widział burmistrza. Gdyby był głodny, to nie zbaczałby z trasy, poszedłby prosto do domu. Jednak bez względu na to, jak długo jego rodzina czekała na niego, nie wrócił. Niektórzy myśleli, że mógł zdarzyć się jakiś wypadek. Nie zostawili kamienia na kamieniu, szukali od kanałów irygacyjnych do studni, a nawet na polach ryżowych, ale nie znaleźli go. Oczywiście istniał limit tego, jak daleko mogli szukać w środku nocy.
Policja miała zaczekać do świtu, a potem poprosić młodych mężczyzn z miasta o pomoc w poszukiwaniach. Jeśli mimo wszystko nadal go nie, znale- nie znaleźli, najwyraźniej zamierzali nawet przeszukać góry. Nawet teraz, w tej chwili, prawdopodobnie wszyscy dorośli go szukali. Szukali na próżno. Im więcej czasu minęło, jedyne co przyszło mi do głowy to klątwa. Plotki o Onikakushi, porywaniu przez demony. Czy stał się tegoroczną ofiarą klątwy Oyashiro-samy, która ostatnio pojawiła, pojawiała się co roku? Ta przerażająca możliwość, o której wszyscy myśleli, ale, ale nikt nie mógł powiedzieć tego na głos. Powoli, ale zdecydowanie rozpowszechniała się po całej wiosce. Czy został porwany i złożony w ofierze, aby stłumić gniew Oyashiro-samy? Moi koledzy z klasy szeptali do siebie, że klątwa nie wydarzyła się w tym roku, więc nie powinno być żadnych ofiar. Lecz ja wiedziałem. Klątwa powtórzyła się w tym roku i zginęły dwie osoby. Może to zabrzmieć dziwnie, ale nie sądziłem, że ten starszy człowiek będzie tym, który zaginie. Mój powód był jasny. Shion i ja powinniśmy mieć wyższy priorytet niż on. Nasza czwórka była złodziejami, którzy złamali tabu i weszli do świątyni magazynu rytualnego. Jeśli Tomitake-san i Takano-san ponieśli tajemnicą śmierć, teraz powinna być kolej na mnie i Shion.
今度こそ俺 かシオンの番なのに。
Tym razem to powinien, by, powin, powinien być ja i Shion, eh? Zaśmiałem się boleś, do siebie boleśnie. Krzyczałem na Shion przez telefon, że nie chcę skończyć tak przerażającej sytuacji. Ale teraz, gdy zniknął ktoś inny, mogłem tylko pomyśleć, że powinienem był odejść pierwszy. Onigafuchi, bezdenne bagno podobno było miejscem, w którym dawno temu utopiono ofiary. Skoro ja o tym pomyślałem, to mieszkańcy również musieli wziąć to pod uwagę. Może nawet teraz policja nurkowała w, w jego głębinach. Prawdopodobnie nikogo nie znajdą. Nigdy nie znaleziono ani jednej zaginionej osoby. Zawsze podejrzewali Onigafuchi, ale ani razu nie znaleźli nim, w nim zwłok. W końcu to było diabelskie, bezdenne bagno, z którego nikt to tonie nie może już wrócić. Słyszałem, jak ktoś w klasie mówi to swojemu przyjacielowi.
そういえば、サトシさんがいなくなったのも、去 年の今 頃 だったね。
Skoro o tym wspomniałeś, Satoshi-san, odszedł mniej więcej o tej porze w zeszłym roku, prawda? He? Satoshi? Słyszałem to imię wcześniej. On był... Racja, zniknął z powodu zeszłorocznej klątwy. Rozmowa toczyła się obok mnie, więc wyraźnie ją słyszałem.
サトシさんの時も、確 かこ んな風に村中で探した んじゃ。
Nie przeszukaliśmy w ten sposób całej wioski, żeby go znaleźć?
誰も見つからなかったん だよね。
Ostatecznie tak się nie odnalazł.
あれって、
Do jakich wniosków doszliśmy wtedy?
結 局、確か鬼隠しじゃなかったんだよ。
Uprowadzony. Zgadza się?
うん。貯金を全部下ろし て家出しちゃ ったんだって聞いたよ。
Tak. Słyszałem, że zabrał wszystkie swoje oszczędności i uciekł z domu.
警 察の人が名古 屋駅で新幹線に乗 るところを見た 人がいるとか言 ってたもん。
Ktoś z policji powiedział, że był świadek, który widział, jak wsiada do pociągu na stacji Nagoya. Uciekł? Nie interesował mnie powód, który w tym przypadku wydawał się być zrozumiały. Każdy, kto zniknął, też miał swoje powody. Albo wciąż uciekali, ponieważ byli przestępcami, albo byli trupami, których nie można było znaleźć. To nie jest tak, że ktokolwiek z nich nagle zniknął bez powodu. Ale oni zniknęli. Ktoś zniknął, ktoś znikał za każdym razem, gdy klątwa odbierała życie, jakby zgodnie z planem. Mogli mieć różne zrozum- zrozumiałe powody, ale nadal znikali. Z tego punktu widzenia tym razem naprawdę mogła być ucieczka od demonów. Zniknięcie burmistrza było pierwszym takim incydentem bez wyraźnego powodu. Oczywiście, dojście do tego nie pomogło w rozwiązaniu niczego.
今日は 味 の加減を間違えちゃったみたいだね。
Wygląda na to, że, że dziś źle przyprawiłam.
<laughs> ごめん。
Hehe, przepraszam. Normalnie lunch Reny natychmiast znikał ze stołu, ale dzisiaj sporo zostało. Nie chodziło jednak, że smakował źle.
そ、レナさんのお弁 当は今日 もとって も美味でしたよ。
Tak, nie jest. Twoje dzisiejsze jedzenie jest pyszne jak zawsze. Satoko zanurza swoje pałeczki w pudełku Reny i wyjmuje po kolei kawałki jedzenia.
ええ、おいしいわ。
Tak, rzeczywiście pyszne.
今日も格別ですね。
W szczególności dzisiaj.
うん、
Niam, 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 niam. Ha, ha, ha.
あ れ？
Wiesz, że, kro, że, że to krokiety z dyni, prawda?
そ れかぼち ゃのコロッケ、大丈夫？
Czy wszystko w porządku? E, tak!
レナさんのかぼちゃなら とっても美味 し いですわ。
Jeśli to twoja dynia, to jest pyszna. Czy Satoko nie lubiła dyni? Mimo to zmusiła się do uśmiechu i włożyła więcej do ust. Wszyscy o tym wiedzieli. Lunch nie smakował dzisiaj dobrze. Satoko jadła dalej, powtarzając, jaki jest dobry.
そんなにうまいなら俺もいただかないとな。
Dobra, Satoko! Jeśli to jest takie dobre, to chyba muszę, muszę trochę spróbować.
こ のままじ ゃ全部サトコに食われちまう。
Satoko je, zje wszystko.
あんま りに も美 味しいので、ぜひ ケ イイチさん にも召し上がってほし い ですわね。
Jeśli jej na to pozwolimy. To jest po prostu takie dobre, więc na pewno spodoba-, spodobałoby mi się, gdyby Kate-san też trochę zjadł.
たまには俺も年 上らしい 寛大さを 見せないとな。
Cóż, czasami muszę pokazać, że jestem dorosły, prawda?
よ し、遠慮するな。
Okej, nie będę się wstrzymywał.
今 日 は俺の分まで食ってよし。
Zjem dziś za dwóch. <laughs> Naprawdę nienawidziła dyni, prawda? Tym bardziej z-, wzruszające było zobaczenie, jak się stara. Złapałem ją za głowę i zacząłem głaskać. Satoko nieco przesadnie wrzesz-, wrzeszczała, a łzy spływały jej po twarzy.
嘘だよ。そ んなにうまいものを譲 るほど 大人にはなれないよ。
Nie ma mowy. Musisz być bardziej dorosła, żeby zrezygnować z czegoś tak dobrego.
レナ も食え。
Rena, ty też jedz.
俺 のは夕べのおでんの 残り物だが、おでんは一晩経ってからがうまいんだぜ。
Został tylko gulasz warzywny, ale po całonocnym gotowaniu smakuje wyśmienicie.
Tak.
うん。お大根が綺麗な 色に透き通 ってて美味 しそう。
Rzodkiewka daikon ma taki ładny kolor. Wygląda pysznie.
じゃあ、いた だこうかな。
W takim razie spróbuję. Rena chwyciła swoje pałeczki. W końcu zaczęła powracać zwykła atmosfera. Jednak było tylko tak przy naszych biurkach. Mroczne opowieści o klątwie Oyashiro-samy, które powtarzały się przez pięć lat, nie ustały. Cała klasa utknęła w tym ponurym nastroju. No dobra, ale ciąg dalszy nastąpi tej historii w momencie, kiedy będę nagrywał kolejny odcineczek, bo ten epizod, który był przez was oglądany, słuchany, czy tam nieważne co, jest już wystarczająco długi. dwudziesta dziewiąta minuta się zbliża, czyli jest w sam raz, mniej niż trzydzieści, więcej niż dwadzieścia. Więc git. Więc co mogę wam powiedzieć? Atmosfera, jak sam Keiichi mówi, się zagęściła. Sytuacja nie wygląda na zbyt dobrą. Jeszcze tak naprawdę w... najgorsze przed nami, nie oszukujmy się, no ale nie ubiegajmy faktów. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Dziękuję wam wszystkim za poświęcony czas. No i co? Widzimy się w kolejnych epizodach Watanagashi na moim kanale, czyli Gdy zapłaczą cykady dwa, czyli pora dowiedzieć się, co takiego naprawdę wydarzyło się w Hinamizawie. A, wszystko. Łyczek na koniec. Narka.